Na tej Sycylii to tak pięknie jest. Normalnie no widoki, palmy, morze, te uliczki takie malutkie i te knajpeczki tam i można sobie siedzieć. No, brudno, no brudno to no jest, ale to jest taki urok tego miejsca, to trzeba zaakceptować. Na tej Sycylii to jest taki syf, ja tam w ogóle więcej nie wracam. Smród, brud, śmieci się wszędzie walają, no usiedzieć nie można, jeszcze w tym gorąco. Trzeci świat to jest jakiś. Do Afryki im bliżej niż do Europy. Skąd takie kontrastowe opinie o Sycylii i która z nich jest prawdziwa? O tym będzie w tym filmie. A to jest kanał Paulina pomaga kupić dom na Sycylii. Chodźcie! Dzień dobry, nazywam się Paulina Wojciechowska. Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie będzie no głównie o śmieciach. Głównie o śmieciach. Już od dawna chciałam powiedzieć coś na ten temat. No i ten moment nadszedł. Najpierw miał być to film w terenie, ale wiecie co? Stwierdziłam, że kurczę, filmów z pięknymi widokami z Sycylii jest pełno, okej. I filmów ze śmieciami na Sycylii też jest pełno. Sama troszeczkę też w poszukiwaniu opinii i inspiracji przejrzałam sobie różne vlogi, no polskojęzyczne głównie, z Sycylii i różne te właśnie opinie takie, że z jednej strony no rzeczywiście no czysto to tu nie jest, ale to co to trzeba zaakceptować, aż do opinii takiej, że no po prostu syf, brud, ubóstwo i w ogóle jak można tak żyć i więcej tu nie przyjedziemy. I jedno i drugie jest. No i jedno i drugie jest prawdą. Jedno i drugie jest prawdą. Rzeczywiście na Sycylii czysto nie jest. Tak ogólnie. Są oczywiście miejsca, gdzie nie jest brudno. Są miejsca utrzymane lepiej. Są miejsca, gdzie jest czysto, powiedziałabym europejsko. Są miejsca, gdzie jest klimacik małych uliczek, jest czyściutko, ale są rzeczywiście te miejsca, które możecie obejrzeć. No wystarczy, słuchajcie, w YouTubie wpisać Sycylia śmieci i od razu znajdziecie całą górę filmów, gdzie pokazują po prostu te góry śmieci walających się. Czy to w miastach po prostu woreczki ze śmieciami na hałdę rzucone, czy to gdzieś tam na poboczach dróg. Rzeczywiście takie miejsca również są. I niestety to wygląda tak, że najczęściej jeżeli przylatujecie na jedno z większych lotnisk, czyli do Catanii albo do Palermo, jeszcze jest lotnisko w Trapani, jeszcze jest lotnisko w Comiso, ale powiedzmy Catania największe, jeśli chodzi o przepustowość, Palermo zaraz po nim, ok, to widzicie te najgorsze miejsca. Niestety zaraz jak przylecicie, widzicie Catanię i Palermo. I one chyba są najbrudniejsze.
Może w ścisłym centrum jeszcze jest sprzątane, ale zaraz jak wyjedziecie gdzieś tam w boczne uliczki, to rzeczywiście traficie na hałdy śmieci. Jeżeli wyjedziecie poza miasto, będziecie jechać na przykład z lotniska w Katanii do centrum w Katanii, to nie jest daleko, to jest bliziutko, ale rzeczywiście tam traficie na te drogi, gdzie na poboczach walają się śmieci. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego? Skąd to się bierze i czemu ci ludzie tak żyją? O tym chciałabym mówić w tym filmie. Do brzegu, Paulina, bo już 3 minuty i 50, a Ty jeszcze nie zaczęłaś mówić dlaczego. Pozdrawiam wszystkich tych, których moje pitu-pitu nuży. Proszę nie oglądać dalej. Uwaga. Pierwsza sprawa to jest w ogóle ogólna taka mentalność Sycylijczyków, wiecie? Dlatego, że Sycylijczycy rzeczywiście nie są tak porządni ogólnie jako naród, jak na przykład jesteśmy my Polacy. Znaczy Sycylijczyk, jeżeli go zapytacie, kto jest taki, wiecie, że wszystko ma być porządnie poukładane i tak dalej, no to Niemcy są tacy oczywiście, Ordnung muss sein i tak dalej, bla, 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 okej. Mój wspaniały niemiecki, którego uczyłam się przez 7 lat i się nie nauczyłam. I Polacy potem są dla nich jeszcze bardziej niemieccy od Niemców. Ja to usłyszałam, słuchajcie, niejednokrotnie od Sycylijczyków, że Jezu, a ty nie jesteś na pewno Niemką, bo taka jesteś tutaj, wiecie, uporządkowana, to tamto. No nie tylko jeśli chodzi o porządek, tylko wiecie, o terminy i różne takie rzeczy. A potem takie stwierdzenie, to wy Polacy jesteście gorsi od Niemców. Być może jesteśmy. Fakt, że mamy standardy wysokie. A już w ostatnich latach standard mieszkaniowy, standard czystości, no w Polsce są naprawdę wysokie. Nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że Polska jest tak bardzo do przodu pod tym względem, dopóki nie pojadą właśnie do takiego miejsca jak na przykład Sycylia. I myślę, że tutaj, ja mówię o Sycylii, bo to tutaj mieszkam, ale myślę, że całe południe Włoch można tutaj pod to podpiąć. I znowu to nie ma być krzywdzące, bo nie wszędzie tak jest. Ja sama mieszkam w miejscowości, w której tak brudno nie jest. I zaraz powiem Wam dlaczego. Ale zacznijmy od tego, że Sycylijczycy rzeczywiście tak ogólnie, no oczywiście są wyjątki, ale tak ogólnie nie są tacy porządni. Sama mam jednego takiego w domu i nie, to nie jest mój mąż, ale w najbliższej rodzinie, że gdzie co mu przestanie być potrzebne, to rzuci. I to też nie jest moje dziecko. Nie. Chociaż moje dziecko też takie ma tendencje, ale to wiadomo, dziesięciolatek. Gdzie mu co przestanie być potrzebne, to rzuci. Powinien mieć osobę, która za nim chodzi i zbiera papierki. Bo po prostu tak o, tak o. I nawet na swoim terenie, powiedzmy. Większość Sycylijczyków to jeszcze może zadba o własne podwórko, ale co mu niepotrzebne, to za płot wyrzuci. I tutaj naprawdę ciężko ich upilnować. I tu wkracza lokalna administracja. Tak naprawdę jak wygląda dane miejsce, to bardzo zależy od lokalnej administracji. Bo gdzie rzeczywiście, nie wiem, policja municypalna czy ktokolwiek pilnuje i daje mandaty i goni tych śmiecących, no tam z czasem jest czyściej, bo po prostu wiadomo, że nie można robić tego, co by się chciało, że nie można rzucać tych śmieci, gdzie popadnie, bo po prostu dostanie się mandat. Przyznam, że na przykład miejscowość, w której ja jestem, Santa Teresa di Riva, właśnie taka jest.
Rzadko traficie tutaj, ale to naprawdę w ukrytych zakamarkach na jakieś porzucone śmieci. Tak ogólnie nie ma. Tak ogólnie nie ma, jest czysto. Rano są zamiatacze ulic, także jakieś porzucone papierki i tak dalej też zbierają, a ludzie wystawiają śmieci tak jak trzeba, segregują i nawet za nieprawidłową segregację odpadów można dostać mandaty, już takie przypadki były. Także jeżeli administracja lokalna bardzo pilnuje, no to zdarza się, że miejsca są rzeczywiście czystsze. Ale segregacja odpadów. Segregacja odpadów tutaj, no niestety nie działa na korzyść tych nieporządnych Sycylijczyków, niezdyscyplinowanych. Dlaczego? Dlatego, że w większości gmin tutaj regulamin wygląda następująco. Jest wyznaczony kalendarz wywózki odpadów i tam, nie wiem, w poniedziałek plastik, we wtorek karton, w środę coś tam, coś tam, coś tam, każdy dzień co innego. I każdy ma albo pojemniki kolorowe dostarczane przez gminę. Jak to wygląda w Santa Teresa di Riva, to już pokazywałam na odcinku vlogowym, który Wam tutaj podlinkuję, jak to wyglądało, jak przepisanie śmieci, jak te pojemniki wyglądają. W niektórych gminach to po prostu są worki, że trzeba używać przeźroczystych worków, żeby było wiadomo, co tam w nich jest, czy też własnych wiaderek. I trzeba po prostu w określony dzień określoną frakcję śmieci wystawić. I to już jest problem, bo to trzeba pamiętać albo mieć sobie kalendarz gdzieś na lodówce w domu przywieszony, co też dzisiaj się wyrzuca. A po drugie problem robi się w miejscowościach wakacyjnych. No bo jeżeli ktoś przyjeżdża na weekend i narobi tych śmieci i akurat to nie jest dzień na wystawienie akurat tej frakcji śmieci, którą mamy do wyrzucenia, no to co wtedy? Co wtedy? W większości z tych gmin, w większości tych miasteczek jest jakaś strefa ekologiczna, jakieś tam centrum śmieciowe, gdzie można te odpady samodzielnie wywieźć. Ale, i to jest czynne zwykle właśnie w weekendy, ale no nie, no przecież nie chce nam się. No przecież nam się nie chce. Może przyjechaliśmy tylko na wakacje, a może nam się nie chce. I w tym momencie co ludzie robią? Wystawiają, kiedy popadnie i to zostaje tam i czeka niewywiezione. Zostaje i czeka niewywiezione. Pewnie są takie przypadki, gdzie ludzie na przykład przyjeżdżając, nie przylatując samolotem z Polski na 3 dni na Sycylii, tylko na przykład przyjeżdżając z większego miasta do nadmorskiej miejscowości na 3 dni, potem zabierają ze sobą te śmieci. Bardzo porządni ludzie, bardzo porządni ludzie, ale to jest jednak rzadkość. Większość gdzieś tam wystawi i to leży albo do dnia odebrania, albo to jakieś bezpańskie koty rozgrzebią, bo niestety też są takie. Jest ich tu dużo, dużo, dużo kotów na Sycylii, także ma kto grzebać w tych śmieciach. I to leży i śmieci.
Bo niestety już od dawna, od kiedy weszła segregacja odpadów, w większości miejsc nie ma dużych kontenerów. Czyli no nie ma takiego miejsca, gdzie możemy po prostu podejść i wyrzucić wieczorem nasz woreczek ze śmieciami. Te duże kontenery zlikwidowano również dlatego, że nawet jeżeli przewidywały segregację odpadów, to Sycylijczycy wrzucali gdzie popadnie, nie segregowali. No skoro jest duży kontener, to ja tam wrzucę i kto mnie tam zauważy, co tam było w tym moim woreczku. Kiedy segregacja jest z pojemnikami osobistymi, które mają jakiś tam kod, po którym jesteśmy do zidentyfikowania, no to już ludzie bardziej się pilnują, bo w takich miasteczkach jak nasze to można naprawdę dostać mandat, bo są wyrywkowo sprawdzane te śmieci, jest otwierany pojemnik raz na jakiś czas i patrzą tam, czy tam jest plastik, tylko tam, gdzie miał być plastik, czy nie. Jak jest coś nie tak, wystarczy sczytać kod kreskowy z boku pojemnika, już wiadomo, czyje to są śmieci. Także zdarzały się takie kontrole i zdarzały się mandaty i to jakoś u nas funkcjonuje, ale w miejscach, gdzie tego nie ma, albo gdzie właśnie ludzie wystawiają śmieci nie w ten dzień, co trzeba, no to te worki tam sobie leżą i leżą sobie na ulicy. Zdarza się to też w miejscach, gdzie po prostu ta wywózka odpadów szwankuje. I to jest, słuchajcie, temat rzeka. To jest temat rzeka. Są takie miejsca, gdzie po prostu no, piękne miejsce by było, leży góra śmieci. I to się zdarzało w Katanii, to się zdarzało w Palermo, to się zdarza w wielu mniejszych też miejscowościach, że jakoś urząd gminy lokalny nie ma pieniędzy na efektywną wywózkę śmieci tak często, jakby było trzeba i te śmieci tam zalegają. Wiem, kilka lat temu w Palermo to już w ogóle była straszna akcja. Te śmieci się tak skumulowały, że w pewnej chwili musieli je palić gdzieś tam, żeby je usunąć. No po prostu, no nie był to piękny spektakl, na pewno brzydki zapach, na pewno no, nie wyglądało to dobrze i rzeczywiście to się w niektórych miejscach zdarza. Nie wszędzie, ale w niektórych miejscach tak. Niektórzy się dziwią, jak na przykład dwie pozornie bardzo podobne miejscowości potrafią mieć różny poziom cen nieruchomości. Tak, przejdziemy do nieruchomości teraz, bo bardzo często to zależy na przykład od takich spraw jak śmieci. Między innymi oczywiście, ale są miejsca, gdzie możecie zobaczyć śliczne mieszkanie w bardzo przystępnej cenie i mówisz, kurczę, jaki to jest dobry poziom cen, to może tutaj kupimy. Przyjeżdżasz na miejsce, a tu oczywiście mieszkanie jest świetne, ale zaraz obok leży góra śmieci. To jest między innymi jeden z tych powodów, dla których miejsce, w którym szukacie mieszkania, najpierw trzeba bardzo dobrze poznać, bo co innego oglądać sobie na portalach zdjęcia samych mieszkań, a co innego zobaczyć na żywo otoczenie. I tutaj przecież nikt nie będzie nam reklamował mieszkania z uroczym widokiem na górę śmieci, z zapierającym dech w piersiach widokiem na dzikie wysypisko i tak dalej, i tak dalej. Ale są miejscowości i to tutaj no, w naszym najbliższym otoczeniu to niestety te najbliżej Katanii mają taką złą famę i rzeczywiście no, coś w tym jest, że tam jest brudniej. Jest tam brudniej i szwankuje ta wywózka śmieci i szwankuje czyszczenie ulic i są całe po prostu, słuchajcie, drogi, ulice, gdzie na poboczu jest po prostu brud. Są po prostu papierki, no wszystko rzucone tam, żeby papierki. Stare materace, lodówki i telewizory rzucone tak sobie i leżą. To rzeczywiście się dzieje. Są z drugiej strony miejsca i dzielnice, w których tego nie ma, gdzie albo lokalna administracja bardzo pilnuje, albo też wytworzyła się taka społeczność, no tutaj powiem, że pokazywałam Wam kilka tygodni temu willę w dzielnicy willowej, porządnej. W takiej dzielnicy nie ma tego rodzaju problemów, no nie ma, no jest porządnie, no jest posprzątane, każdy swojego pilnuje, a jeszcze jak gdzieś by był jakiś brud, to od razu stać ludzi na wezwanie służb sprzątających i na posprzątanie, a pewnie jak kogoś przyuważą, że wyrzuca na dziko śmieci, to też wezmą policję municypalną. A są miejsca, gdzie ogólne przyzwolenie panuje na górę śmieci pod blokiem i już. Także niestety często, i zwróćcie na to uwagę, że miejsca, w których ten stosunek ceny nieruchomości do jej jakości pozornie, bo widzimy to, co widzimy na zdjęciach, mieszkanie, które nas interesuje, potem znajdują odbicie w otoczeniu, czyli widzicie, że ten powód niskiej ceny to może nie jest samo mieszkanie, jego stan prawny czy jego wygląd, tylko okolica. I często to jest właśnie okolica brudna. Powiem Wam nawet, że na przykład ostatnio byłam na zebraniu dużej wspólnoty mieszkaniowej, tak, tego mojego ulubionego osiedla, o którym do znudzenia mówię, bo ja na tym osiedlu pracuję cały czas. No i mam tam tylu klientów, którzy kupili, że mnie czasem delegują na zebrania wspólnoty, więc jestem na tym zebraniu i tam właśnie dyskusja się toczy, co zrobić, żeby osiedle było czystsze. Bo rzeczywiście pojemniki są, każdy ma swoje i wystawia i są strefy, gdzie te pojemniki są wystawiane, no ale niestety do pojemników dobierają się często koty, jak ktoś nie domknie albo dostawi worek. Plus ludzie są niezdyscyplinowani i wystawiają nie te śmieci, które trzeba w dany dzień i znowu to stoi. Plus bardzo ciężko się umówić, szczególnie latem, na wywózkę gabarytów, więc kto ma gabaryty do wyrzucenia, to je wystawia i sobie leżą i czekają, czyli znowu gdzieś tutaj na osiedlowej alejce stoi stara pralka, telewizor i materac na przykład. I to też jest nieestetyczne. W związku z tym wyszedł projekt, że może by jednak zrobić strefę śmieciową taką ogrodzoną z dużymi kontenerami, żeby było to gdzie wyrzucać. Osiedle jest duże, no byłoby miejsce gdzieś z dala od mieszkań. Nie, nie chcą. Nie chcą. Ale nie chcą, wiecie co? Mają w tym trochę racji. Nie chcą dlaczego? Dlatego, że zaraz by się okazało, że spoza osiedla ludzie przychodzą tam wyrzucać śmieci.
Wiem skądinąd, że i w Polsce takie rzeczy się dzieją, ale tutaj to przybrałoby naprawdę monstrualne rozmiary. To jest prawda, bo kurczę, nie wiem, czy nie ma na nich sposobu, ale no jest niezdyscyplinowanie. Na jedną, dwie osoby zdyscyplinowane i segregujące i dbające o czystość jest 12, 13 albo 20, 30 takich, których to w ogóle nie interesuje i ma być po prostu łatwo, lekko i przyjemnie. Jak mi coś jest niepotrzebne, to ja to muszę móc wyrzucić natychmiast i do widzenia. Oczywiście są na ulicach kosze na śmieci i to kosze z segregacją, ale to są właśnie takie kosze, żeby wrzucić jeden papierek. I bardzo jest nagonka, na przykład w takiej miejscowości jak nasza, na osoby, które wieczorem pod osłoną nocy, tak wiecie, ukradkiem, wynoszą tam swoje śmieci z domu w większym woreczku. Jest wielka nagonka, można dostać mandat, także nie radzę tego robić. I nawet powiem Wam, że na plażach, przynajmniej na tych plażach, które mają błękitną flagę, czyli oznaczenie najlepszych plaż we Włoszech, tam też są kosze na śmieci z segregacją odpadów. I znowu po weekendzie często widać, że tam jest więcej niż w tych koszach by się zmieściło. I teraz opróżnianie efektywne takich koszy należy do gminy. No jeżeli mają błękitną flagę i dbają o tą infrastrukturę i o to, żeby mieć nadal błękitną flagę, bo to przyciąga turystów, no to w takim razie zwykle dość sprawnie opróżniają. No u nas dość sprawnie to robią, więc góry śmieci nie zalegają nad morzem. Chyba że poza sezonem. Poza sezonem, kiedy nie ma turystów, bywa gorzej. Ale przyznam, że tutaj w Santa Teresa di Riva, gdzie ja jestem, to jest dość sprawnie sprzątane. Co do błękitnej flagi, jeszcze taka dygresyjka. Następny film na tym kanale to będzie właśnie o najpiękniejszych plażach. To znaczy, pokażę Wam plażę tu w najbliższej okolicy. Jesteście ciekawi? Będzie za tydzień. Wśród małych miasteczek, takich w głębi lądu, jest wiele miasteczek zaskakująco czystych za to. Naprawdę są takie starówki, gdzie po prostu uliczki są przeczyste i gdzie to jest przyjemność po prostu nawet usiąść właśnie w knajpce na ulicy, czy usiąść sobie przy mieszkaniu, które wynajmujecie akurat na schodkach, czy wystawić sobie krzesło jak prawdziwa sycylijska babcia. Jest cicho, spokojnie i czysto. Nie wiem, czy to wynika z tego, że jest tam mniej mieszkańców, czy z tego, że w małym miasteczku może wszyscy się znają, bardziej dbają niż w większym mieście, to też może być. Ale są takie miejsca i polecam Wam ich szukać. Czystych miejsc jest naprawdę dużo. Także jeżeli znacie takie miejscówki, w których było czysto, w których byliście na Sycylii i tego brudu nie było, to podzielcie się w komentarzach, bo wiem, że zaraz się posypią komentarze, tak, na Sycylii to jest syf i w ogóle bliżej im do Afryki niż gdziekolwiek i ble. Wiem, wiem, na pewno i to jest w jakiejś części prawda, jest, ale nie wszędzie, ale nie wszędzie.
Nie sposób mówić o śmieciach, a nie powiedzieć o mafii. Trzeba o tym powiedzieć. Słuchajcie, kiedy ludzie mnie pytają, o czy to nie strach mieszkać na Sycylii, bo przecież mafia. To najczęściej są osoby, które no nigdy tu nie były i sobie wyobrażają, że my tutaj mamy, słuchajcie, dziki zachód, sceny z Ojca Chrzestnego, ludzie się strzelają po ulicach i trzeba uważać. Czy też, nie wiem, jak nie posmarujesz komuś tam, czy nie pójdziesz pocałować w rękę Ojca Chrzestnego, to nic nie załatwisz. Nie. Tego nie ma. Te czasy się skończyły. Pewnie dobrze mieć znajomości w urzędzie gminy i raz na jakiś czas okazuje się, że te znajomości w urzędzie gminy to tam mają konszachty z administracją, z równoległej organizacji, ale nie. Taki prywatny, normalny obywatel to raczej nie miewa z tym do czynienia. Ale mafia jest tam, gdzie są duże pieniądze. A w wywózce śmieci są bardzo duże pieniądze. Ktoś tam nawet powiedział, że większe niż w handlu narkotykami. No tego nie wiem, nie robiłam im biznesplanu, aczkolwiek były przypadki i są znane te przypadki, gdzie właśnie mafia wkraczała w wywózkę śmieci i te śmieci niby były wywożone, niby miasto było oczyszczane, a potem zamiast na wysypisku śmieci to lądowały gdzieś tam pokątnie zakopane na plaży, utopione w morzu, spalone gdzieś. Czyli no, to nie było tak jak trzeba, a pieniądze za to były brane spore. Także rzeczywiście tam gdzieś ta równoległa organizacja pozarządowa jest i gdzieś tam w tym wszystkim siedzi. A Wy jakie macie doświadczenia ze śmieciami na Sycylii? Jesteście z tych, którzy są bardzo porządni i to ich tak razi, że po prostu nie chcą już być na Sycylii, bo tu panie jest taki syf! Czy może jednak podchodzicie do tego luźnie i że no, takie dolce vita, specjalnie się nie przejmować. Patrzmy w drugą stronę, bo tutaj jest super widok, są palmy, jest morze i świetne jedzonko. Dajcie znać w komentarzach. A jeśli ten film Wam się podobał, to proszę Was o kciuki w górę. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału. A na dzisiaj to już wszystko. Cześć!